Hey, cousin, I thought we got a race today.
Witaj, kuzynie. Myślałem, że dziś jest wyścig.
Ain't nobody getting ready?
Nikt się nie przygotowuje?
They've been sitting like that for the last hour.
Cóż, siedzą tak od godziny.
What are they looking at?
Na co się gapią?
That there rally car come all the way here from England for the festival.
Na tamtą rajdówkę, która przyjechała na wyścigi aż z Anglii.
She's real pretty, ain't she?
Jest naprawdę ładna, nie?
Oh, oh no, she's looking this way.
O nie, ona patrzy w naszą stronę.
Quick, up that,
Zachowujcie się naturalnie.
Oh dear, they're off their rocker.
O rany, zawory im puściły.
Oh, I'm so sorry.
Ojej, bardzo przepraszam, zupełnie nie patrzyłam, gdzie jadę.
I completely wasn't watching where I was going. Are you all right?
Nic ci nie jest?
Ah, it's okay.
Wszystko w porządku, prawie nie poczułem.
I didn't hardly feel nothing.
You're very...
Twardy jesteś.
You know, I've been watching your race.
Przyglądałam ci się podczas wyścigów.
You are absolutely brilliant out there.
Na torze jesteś absolutnie cudowny.
I bet there's a story behind every dent here.
Założę się, że za każdą rysą kryje się jakaś historia.
Boy, it sure is.
Jej, no pewnie.
And they all end with me smashing into something.
I na końcu każdej z nich na coś wpadam.
Where are my manners?
Gdzie moje maniery?
My name is Emma.
Mam na imię Emma, a ja Złomek i od wielu lat szukam moich manierek.
My name's Mate, and I've been looking for my manners for years. Ah!
Well, I better get ready.
Cóż, jadę się przygotować.
See you out there.
Spotkamy się na torze.
I hope I never forget the story of this dent.
Mam nadzieję, że nigdy nie zapomnę historii tej rysy.
You know, I win a lot of races back home, but I never thought I'd have such sensational competition over here.
Wiesz, u siebie wygrywam wiele wyścigów, ale nie przypuszczałam, że będę tu miała tak fantastycznych rywali.
Ah, nobody can beat you in a race.
Przecież nikt z tobą nie wygra.
You just won, Mater.
Właśnie wygrałeś, Złomku.
I was referring to you.
Mówiłam o tobie.
<laughs> Ah, you are modest.
Rany, ale jesteś skromny.
I'm sure your fans love that about you.
Jestem pewna, że twoi fani kochają to w tobie.
Fans?
Fani?
Shoot, I ain't got no fans.
Choroba, nie mam fanów.
Well, unless you count the sheriff, but he has to come watch me for legal reasons.
Chyba żebyś policzyła szeryfa, ale on przygląda mi się z powodów prawnych.
I see.
Rozumiem.
Well, it's a shame I've yet to see your wonderful town.
To szkoda. Muszę zwiedzić twoje cudowne miasto.
Would you give me a tour?
Zabierzesz mnie na wycieczkę?
Sure I will.
No jasne. Nie chcę się przechwalać, ale znam tu wszystkie najlepsze stacje benzynowe.
I don't mean to brag. I know all the best gas stations here in town.
Really?
Serio?
Oh, yeah, there's Flo's V eight Cafe, and we got the...
Tak, mamy tu kawiarnię Loli i mamy... No...
Uh, well, that's really the only gas station, actually.
Cóż... Właściwie to jedyna stacja benzynowa, ale jest naprawdę dobra.
But it's good.